Vlogmas!
What a night. Oh, girl, I won't let you go. Counting stars when the sky comes alive. Let's have a jolly holiday. Holiday. Let's have a jolly holiday. Holiday. Let's have a jolly holiday. Jolly holiday. Let's have a jolly holiday. Holiday. Holiday.
Dzień dobry, dzień dobry. Zobaczcie, jaki mamy poranek, a dokładnie widok z okna. W pokoju za Krystian ile? 130? Dobrze pamiętam?
123 zł.
123 zł. Patrzcie. Ej, teraz jest bardziej mgliście niż przedtem.
Żartujesz.
No popatrz, jak robiliśmy zdjęcia, to było ładniej.
O kurde, rano było tak czyściutko.
Zrobiłam sobie zdjęcie na Insta, mam nadzieję, że coś tam z tego wyszło. Jeszcze jestem w stroju, w którym robiłam zdjęcie, czyli tadan! Ale bardziej z widokiem na góry. <laughs> Robiłam sobie zdjęcie w prześcieradle. Mam nadzieję, że coś z tego wyszło i przysięgam, że było tutaj tak mega przejrzyście. Te góry były takie mega przejrzyste.
Było czyściutko.
W ogóle ten śnieg, ta aura.
Dokładnie. Ale jeszcze tak wtrącę się, z recepcji widać przez okno Giewont i tak pięknie widać.
Giewont. Słuchajcie, ta aura to jest takie moje marzenie w górach. Ja uwielbiam góry zimą, w sensie patrzeć, bo nie chodzić. Chodzić to tylko w lecie, ale właśnie taki moment jak teraz. Stoję sobie na balkonie, tylko wolę jednak w środku patrzeć przez szybę, bo trochę zimno.
Właśnie malutka, nie jest ci za zimno już?
Nie, nie jest mi za zimno. I dobra, chodź, bo skomentują, że kurczę, czegoś nie robi dla zdjęcia. <laughs> No, ale to właśnie taki widok moich marzeń. I jeszcze wam pokażę, jak nasz brzdąc sobie śpi. <laughs> Na środku łóżka. Pokażę im. No. Także można się domyślić, że przejęła nasze łóżko. Idziemy się ogarniać <laughs> z tego, no, prześcieradła.
Nieładów.
Dokładnie. I jeść śniadanie, bo jestem głodna. Witamy Was w kolejnym vlogmasie. Nie wiemy, czy coś z tego filmu będzie, ponieważ zepsuł nam się aparat.
Ten statyw, tam.
Takie życie. Myślisz, że ludzie z rana mają porządek w hotelu? Porządek w hotelu to się ma tylko jak się wchodzi do czystego pokoju, a potem to już voilà.
Oczywiście. Dobra, no.
Zepsuł nam się aparat, więc nie wiemy, czy ten vlog powstanie, bo nam się wyświetla cały czas taki komunikat wyłącz, wyłącz aparat, ale Krystian jak sprawił, to się nagrywa, więc nie będziemy widzieć, co nagrywamy, ale będziemy nagrywać.
Co do zasady się nagrywa.
Miłego oglądania.
A wiesz, że teraz się na przykład nie wyłączyło?
Patrzcie, jaki rozrobiaka. My już byliśmy spakowani poza laptopem. Wszystko już było w torbie. Poukładane, poskładane. Pani! Zostajesz? Jaki rozrabiaka! <laughs> O matko! Dobrze, że mam to nagrane, bo nikt by nie uwierzył. <laughs> Nie mogę na to patrzeć. Zatrzymajmy tą karuzelę. Koniec!
It's cold outside, but the fire keeps us warm. We can spend the night
Chciałam się odezwać dopiero przy śniadaniu, ale jesteśmy tak głodni, że nie myślę o tym, żeby rozmawiać przy śniadaniu, tylko chcę zjeść, ale odnośnie noclegu jestem tak strasznie zadowolona. Jak tu jechaliśmy i Krystian mówił właśnie, że bierzemy taki nocleg, taki jakikolwiek, właśnie za te 130 zł, to sobie tak myślałam, że naprawdę będzie kiepsko, że to jest takie bardziej do przetrwania, żeby nie było, żeby nie było, że jestem nie wiadomo kim, bo słuchajcie, ja po pielgrzymkach chodziłam i w stodołach spałam, także to nie jest dla mnie problem, tylko no nie oszukujmy się, my lubimy taki wyższy standard.
A kto nie lubi?
Kto nie lubi, dokładnie, kto nie lubi. I byłam sceptycznie nastawiona. Jeszcze wczoraj wieczorem takie myślę po prostu, że spoko, co nie? A po tej nocy, przecież człowiek tak w nocy śpi. I jak zobaczyłam rano ten widok, bo ja nie wiedziałam, że mamy z widokiem na góry, no z balkonem, to ja tak mówię do Krystiana przed wyjściem, że my możemy tu już zawsze wracać tak naprawdę. No chyba, że nam się faktycznie zamarzy jakiś taki jeszcze wanna w pokoju, tak mieliśmy 2 lata temu, nie?
No. O Jezu, wtedy to było sztos.
No ale po co nam wanna w pokoju przy Nadii? W sensie to nie jest, że Nadia jest problemem, bo dla nas to nie jest problem się kąpać przy niej, ale to nie chodzi o kąpanie się, nie? To chodzi o co innego z tą wanną, więc z dzieckiem to trochę inaczej, bośmy jechali sami na randkę, w sensie taki wyjazd randkowy, to wtedy ta wanna ma sens w pokoju.
Wypad taki po prostu. No.
Tak jak wtedy właśnie to było 2 lata temu.
I ten standard, tak żeby troszkę...
Dokładnie, to wtedy tak się celebruje, a my tu jesteśmy dzisiaj bardziej po to, żeby po prostu spędzić czas w samym Zakopanem, a nie w hotelu. Odnośnie śniadania, no bo my właśnie też zazwyczaj wybieraliśmy hotele z wyższym standardem ze względu na śniadanie.
Żeby to śniadanie było takie, no dorąbane, takie, no.
My uwielbiamy właśnie taki bufet śniadaniowy, kochamy. My przy śniadaniach zazwyczaj w hotelach spędzamy z 1,5 godziny. I Krystian wpadł na genialny pomysł, żebyśmy normalnie nocleg wzięli właśnie tu, gdzie mieliśmy, a żebyśmy na śniadanie jechali do hotelu 5-gwiazdkowego. I sobie normalnie wykupili z zewnątrz śniadanie, nawet dzwonił do...
Jako gość z zewnątrz.
Dokładnie, zadzwoniliśmy, Krystian zadzwonił do hotelu, spytał się, czy nie ma problemu, więc bez problemu sobie wykupimy 80 zł od osoby. Dość dużo, ale no w sumie też kiedy byliśmy ostatnio na jakimś wyjeździe, gdzie słyszeliśmy, to 40 zł pamiętam, że było, nie?
Tak.
No ale nie oszukujmy się, inflacja plus Zakopane, troszeczkę różnica, więc jedziemy sobie na śniadanie, najeść się po sam, tak jak lubimy po prostu.
No, czasy się zmieniły.
<laughs> Jak dla mnie możemy już tak robić zawsze. Możemy spać gdziekolwiek, a chodzić na śniadanie do hotelu, gdzie jest fajny bufet śniadaniowy.
underneath the mistletoe. And I've gotten you a present that I put under the tree. Tomorrow it is Christmas, the first for you and me.
The snow is falling down and the storm is on its
Proszę bardzo, dla panienki. Proszę oddać Majusia. Dziękujemy. Będzie coś z tego? Nie będzie? A popatrz, to jest nawet pomarańczka. Ty lubisz pomarańcze. Popatrz. Nie wzięliśmy śliniaczka żadnego.
No.
Tu nam pani już przyniosła jajecznicę, bo się zamawia osobno w barze.
I robią na ciepło od razu. Bosko.
No i... Aha, bo i Krystian sobie jeszcze kawę zamówił od razu.
Ładnie.
A ja idę po jakieś dodatki, bo ja nic nie mam.
But as long as you're around, everything will be okay. 'Cause all I wanna do is spend this holiday with you. Tomorrow it is
Ja jej próbowałam dać cudawianki, a ona chciała po prostu zwykłą bułkę nieprzekrojoną na pół. <laughs> Ty jesteś prosta dziewczyna.
I szczęśliwe.
Christmas, the first for me and you.
Ej.
I longed for
<laughs>
Ale to jest taka cienka granica pomiędzy momentem, kiedy ją puścisz i ona, wiesz, dobra, muszę uważać, zanim, wiesz, rusza i wie, że trzymasz ją.
Tak. No.
this moment to have you for myself, in a cabin out in nowhere, just us and no one else. I have decorated everything to be perfect for this week. Tomorrow it is Christmas, the first for you and me.
Gotowa na przygodę, proszę pani? Ej, trzęsie ten ekran, nic z tego filmu nie będzie. Gotowy?
Ja tak.
Ciepło ci będzie?
No tak.
Nie masz wyjścia w sumie. Jesteśmy właśnie na Gubałówce. Śniadanie było dobre, ale jedliśmy lepsze i to w hotelach z niższej półki, tak, a to był pięciogwiazdkowy.
Z niższej rangi.
Nie było źle, ale tak mówię, no jedliśmy lepsze. Idziemy się teraz przejść po Gubałówce po prostu.
Tak, idziemy po prostu na Gubałówkę. W sumie już jesteśmy na Gubałówce, tylko idziemy do centrum Gubałówki.
Okej. Jeszcze szybko chciałam dodać, że jest minus 11 stopni i jest bardzo zimno, do tego stopnia, że ja nie wiem, czy ja chcę sobie chodzić po prostu po Gubałówce. Jestem w tym momencie...
Znajdziemy grzańca, napijesz się grzańca, rozgrzeje cię od środka. Ja znajdę jakąś ciepłą herbatkę.
W sumie, ej, mam ochotę na grzańca. Wczoraj nie miałam, tak chciałam na siłę go trochę wypić dla tradycji, a dzisiaj tak, a dzisiaj mam ochotę.
Dla zasady, nie? A dzisiaj sam w sobie przyszedł i jest okej.
Kurde, mam ochotę na grzańca, tak, to jest to. Także cieszę się, że w sumie idziemy teraz w stronę Gubałówki. Co nie zmienia faktu, że jak już jest aż tak zimno, to wolałabym po prostu siedzieć i patrzeć na góry przez okno. Ale cóż, kurczę, tak się buduje wspomnienia, to zazwyczaj tak jest, że jest zimno, jest ciężko, a potem jak się wraca do domu, to się ma taki uśmiech na twarzy, takie super wspomnienia.
Tak, takie zadowolenie, spełnienie, że było, że byliśmy i kiedy następny raz.
Tak. I się chce jeszcze raz. Tak samo było na tym... Tak.
<laughs>
Ej, tak samo było na tym jarmarku, nie? Było tak zimno, tak pięknie.
Nie.
Chcieliśmy do domu, a jak wsiedliśmy do samochodu, to takie o ja, ale było fajnie, nie?
Fajnie, że to zrobiliśmy, że się nie poddaliśmy, że poszliśmy, że daliśmy radę.
Ej, dajcie mi znać w komentarzach, Bo ja nie mam drugiej kamery, w sensie mam tego Canona, co nagrywałam wcześniej, ale on ma strasznie kiepską jakość. W telefonie nie mam tyle pamięci, żeby nagrywać telefonem, więc dajcie znać, czy bardzo wam to przeszkadza, że tak trzęsie i nie nagrywać vlogmasów, czy nagrywać w takich warunkach, bo my jak oddamy ten aparat na gwarancję, to obstawiam, że nie będziemy mieć go co najmniej do połowy stycznia.
Z 2 tygodnie.
Myślę, że dłużej święta są.
O Jezunciu.
Sylwester. Jestem pewna, że dopiero gdzieś w styczniu nam go oddadzą. Najgorszy moment na zepsucie aparatu. Ale wiecie co, ja w ostatnich dniach wszystko psuję. Pierścionek zepsułam przedwczoraj, aparat zepsułam wczoraj, a teraz w sumie...
Autem w rów wjechałaś, ale nic się nie stało.
Ale z autem wszystko okej. I teraz jeszcze Krystian mówi, że w wózku się zamek zepsuł, ale to nie ja zepsułam. Ale po prostu chciałam tak tylko nakreślić, że wszystko się psuje.
Another year went by, but the difference this
Patrzcie tam. Dobra,
Iść z góromaniakiem w góry. Idziemy i cały czas widzisz to, a tu jest ten szczyt, a tu jest ten.
tak. Jak od Giewontu patrzysz, nie? I lecisz takie i do pierwszego takiego szczytu, który jest bardzo oświetlony, ten wzgórze.
No. Po prawej?
Po lewej, od Giewontu.
Po lewej, no.
I tam u góry jest Kasprowy.
Okej. Byliśmy tam.
Dokładnie.
Jak pewnie zauważyliście, Krystian ma na sobie tak okropną czapkę. Tak brzydką. Ta czapka ma już 8 lat chyba. Jeszcze nie byliśmy razem i w tej czapce chodziłeś.
Tak, tak, no.
I dałam mu na dzisiaj cel. Ma znaleźć sobie czapkę, która mu się podoba. W sensie nie musi być dzisiaj, bo nie chcę, żebyś miał też konkretnie jakąś brzydką, która ci się nie podoba. Tylko dlatego, że musi być dzisiaj. I ja mu kupuję ci ją w prezencie.
Okej. O, a prezent na co? <laughs>
<laughs> Tak po prostu, bez okazji.
Tak, tak po prostu. Bo właśnie nie chcę wiedzieć, który prezent sobie właśnie przekreśliłem teraz.
Nie, dobra, tak po prostu bez okazji, żebyś miał ładną czapkę.
O ja, ale słodko.
Tak powiedziałam ci o tym w górach dlatego, że moja czapka też jest stąd.
Czekaj.
I właśnie przed chwileczką się śmialiśmy, bo dokładnie taka sama była gdzieś tam na jakimś wieszaczku. Straganie, nie wiem jak to się nam nazywa.
No.
Kupiliśmy ją w momencie, jak przyjechaliśmy w góry na skoki i okazało się, że zapomniałam czapki. I wtedy ją kupiliśmy, a teraz ją bardzo lubię, bo jest ładna, strasznie.
My to mamy takie dziwne historie, nie?
No, ale strasznie czy się ten ekran... To jest nie do oglądania moim zdaniem, jak patrzę w podgląd. Ale jakie ładne.
Bardzo ładne, ale wiesz co, nie wiem czy chciał...
No one są zdobione złotem i platynką. Temu przyciągają oko.
Ale...
<laughs> Jest ceramika szlachetna, no to już są takie nasza polska produkcja, nie jakaś tam, znaczy ogólnie wszystkie polskie. 3/4 szkło mam z Polski.
O, tu jest gładki, jakbyśmy chcieli. Co, nie chcesz? Za duże. Wiesz co? Ja to bym wzięła.
Ja wiem, że ty byś chciała.
Serio? Aż dwa? A gotówka tylko, nie?
No i co, będziesz sama piła?
Gotóweczka, no.
To jest zakopane czy czysty?
Czyste jak coś.
A ja właśnie się zastanawiam, czy nie wziąć sobie jakiegoś takiego, tu właśnie widzę.
Nie wiem, czy tu jeszcze nie mam czystych, te są, no te jeszcze tutaj też są czyste.
No.
Ale jak coś to dwa takie same, żeby było sensownie.
Tylko dwa. Każdy po jednym sobie kupuje, ze swoich.
ever since July.
I've been happier than I have ever been. It's safe to say that my love for
Ale tu musi być pięknie wieczorem, jak już jest wszystko oświetlone. Wow.
is true. Tomorrow it is Christmas, the first for me and you. I've longed for
Miód pitny z alkoholem? Czy nie wiem? Nie wiem, nie pamiętam.
Z alkoholem.
Popytaj coś o bez alkoholu dla mnie.
Dzień dobry, kartą można, tak? Ma pani coś bezalkoholowego? Grzaniec. No to jednego grzańca bezalkoholowego, a drugi zwykły.
this moment to have you for myself in a cabin out
Zaręczyny! Ale jaja! Ja nie mogę!
Chyba się zgodziła.
Aż mi ciarki przeszły! Wow! <laughs> Ja tu sobie nagrywam, że są zaręczyny, że co tu się wydarzyło, a tutaj przyszły pan młody do mnie podchodzi i się spytał, czy zrobię mu zdjęcie z narzeczoną, bo stwierdził, że się już Tak, z całego tyłu podszedł do mnie i się spytał, czy zrobię mu zdjęcie, bo stwierdził, że ja się na tym znam, bo stałam z kamerą.
Z całego tłumu wybrał akurat ciebie. I to wcale nie byliśmy najbliżej.
<laughs> Wcale nie byliśmy na bliżej, ktoś tam podszedł już mówi, że ja zrobię, a on tak mówi, nie, tu pani widzę, że się zna na rzeczy, bo stałam z kamerą.
O nie!
<laughs> Także śmiesznie.
nowhere, just us and no one else. I've decorated
Warunki polowe. Tego tak nie widać, jak leci para.
A troszkę za dużo. Może papryka i sól. Nie wiem, czy można dwa.
A można mieszać? Albo tylko papryka. Zresztą co wolisz.
Dziękuję bardzo. Proszę.
Nie, mam jakieś takie trochę...
Patrz, pierwszy raz.
Aha, ja chciałam...
Nigdy nie...
Ja też tego nigdy w życiu nie jadłam.
Tak?
Chciałam powiedzieć, że przypalona, ale przecież to papryka.
Papryka tu jest.
<laughs> Przetransportowaliśmy się z powrotem pod Krupówki. W sensie z powrotem. Dzisiaj jeszcze nie byliśmy. I idziemy teraz na obiad do góralskiego browara, czyli do naszej ulubionej restauracji. Misiaki, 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 jedziemy! Jedziemy, jedziemy, jedziemy.
No to wziąłeś?
Tak, wzięłam laptop, wzięłam wszystko. No i patrzcie, dzisiaj tu jest całkiem inaczej. Inna liczba ludzi.
me. Another year went by, but the difference this time is that ever since July, I've been happier than I have ever been. It's safe to say that my love for you is true. Tomorrow it is Christmas, the first for me and you. I've longed for this moment to have you for myself in a cabin out in nowhere, just us and no one else. I've decorated everything to be perfect for this week. Tomorrow it is Christmas, the first for you and me.
'Cause all I wanna do is spend this holiday with you. Tomorrow it is Christmas, the first for me and you. I've longed for this moment to have you for myself. In a cabin out in nowhere, just us and no one else. I've decorated everything till we're perfect for this week. Tomorrow it is Christmas, the first for you and me.
Nie mam pojęcia totalnie, na co mam ochotę.
Ogólnie jesteśmy, dotarliśmy i popatrzcie tylko.
Jest. To jest takie dla mnie, to jest takie moje marzenie kulinarne. Tutaj być. Ja jestem przeszczęśliwa, że tutaj jesteśmy. Za każdym razem, jak mam ochotę zjeść coś dobrego, to śnię o tej restauracji. Patrzcie, jakiego mamy tutaj zbója, który w końcu się wydostał z wózka. Po całym dniu w wózku, tak? Madusia, popatrz, twój żurek przyszedł już. Będziemy jeść.
Dziękuję bardzo.
Minęła dosłownie minutka i mamy przystawkę. To samo co ostatnio, czyli smalec i żurek dla Krystiana i Nadii.
Tak, będziemy się dzielić. Naduś. O nie!
No jest coś dzisiaj nie do jedzenia.
Hey, Santa,
Wiesz, że dzisiaj mam ochotę, znaczy tak przeglądam sobie wszystko i zaciekawiło mnie placek po zbójnicku.
the city is covered in snow tonight. Where did
Czaisz, że ona już po prostu tak siedzi z nami przy stole jako trzeci człowiek? Tak po prostu, tak dorośle.
No. W końcu, to jest tak...
To wygląda tak cudownie.
A to jest taki kolejny etap, to nie jest, że jest w wózku albo śpi.
Tak.
Po prostu siedzi. Trochę się zajmuje sobą, no wiadomo, że jak to jest, ale...
Wiadomo, że lepiej jakby spała. <laughs> Nie, jest grzeczna, grzeczna, spokojna jest i ładnie je, więc nie narzekamy. Więc tak też jest pięknie.
go, Santa? I'm waiting for him, but he's nowhere in sight.
Placek po zbójecku. Sok pomarańczowy. Tak. Ciepło? Nie.
All of the presents are still by the tree. They don't mean a thing till this here
Dla mnie?
Schabowy. Przełożysz? Zaraz przyniosę wam schaboje.
Super, dziękujemy.
Ale mamy malutkie porcyjki, nie?
No.
by the candlelight, 'cause his love, love is all I need. And my love, I can guarantee.
So please, Santa, bring back my love tonight.
Zamówiłam sobie jeszcze aperolka, bo ostatnio mi strasznie podszedł, więc dostałam pozwolenie na picie alkoholu. Mamy kierowcę.
Mamy kierowcę?
Mamy kierowcę. I co? I chyba będziemy się zbierać powoli do domu, nie? Więc jeżeli nie miałabym już okazji, to w tym momencie się już z wami żegnam i dziękuję za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że się jeszcze zobaczymy, bo pewnie jak usiądę do montażu tego materiału, to się załamię i się okaże, że to ostatni film. Mam nadzieję, że nie. Więc mimo tym bardziej dziękuję za oglądanie. Jeżeli ktoś dotrwał do tego momentu przy tym trzęsącym się aparacie, to dziękuję i co? I pa!
Jolly holiday, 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 yeah, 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 yeah. Just wanna have a holiday, yeah, yeah. Let's have a jolly holiday.